czwartego lipca w Międzyrzeczu, przed pomnikiem poległych na misjach, odbyła się uroczystość, która oficjalnie rozpoczęła obchody święta siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej. W atmosferze zadumy i szacunku żołnierze, przedstawiciele władz, służby mundurowe oraz mieszkańcy oddali hołd tym, którzy wypełniając żołnierską przysięgę zapłacili najwyższą cenę.
Uroczysty capsztyk przed świętem siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej to już tak naprawdę rokroczna tradycja. siedemnasta Brygada Zmechanizowana to nie tylko jednostka wojskowa, ale to tak naprawdę ludzie, którzy ją tworzą, to tradycje, historie, nasi kombatanci, weterani i przede wszystkim polegli na misjach poza granicami kraju. I właśnie dzisiaj, w tym dniu, w ten uroczysty capsztyk chcemy oddać im hołd, między innymi przez właśnie złożenie zniczy przy pomniku.
Są świadectwem dziedzictwa polskiej tradycji niepodległościowej oraz naszej pamięci i tożsamości. Stańcie do apelu!
Bardzo wzruszający moment i ciężkie przeżycie dla rodzica, pomimo tego, że to jest już czternaście lat, ale emocje są ciągle takie same. Ale z drugiej strony to jest, ceni się to, że wszyscy pamiętają. I ta pamięć dla rodziców jest najważniejsza, naprawdę. I oby tak dalej, bo wojsko dba o nas bardzo. To taka nasza druga rodzina. I zapraszają nas zawsze. Korzystamy z tego zaproszenia, bo chcemy, jakby to powiedzieć, no, honorować to. Nie lekceważymy, tylko jesteśmy wdzięczni za pamięć i tym się odwdzięczamy. No a stało się jak się stało.
Moja pierwsza misja, na której byłem, była to misja w Iraku. Pierwsza misja taka, którą tutaj tworzyła siedemnasta Wielkopolska Brygada Zmechanizowana w dwa tysiące czwartym roku. Stacjonowaliśmy w Camp Lima pod Karbalą. Tak się złożyło, że była dosyć taką drastyczną misją, gdzie nagle przerodziła się z misji stabilizacyjnej w misję, można by było powiedzieć, bojową, gdzie bojówki Al-Sadra próbowały zdobyć ratusz, zdestabilizować całą władzę w Iraku. Dlatego ta misja była bardzo ciężka.
Jakim żołnierzem był pani syn? Jak go pani zapamiętała?
A wie pan co, to chyba on był od urodzenia żołnierzem.
Miał takie ciągoty, ale to tak jak każdy chłopak. Albo chciał być żołnierzem, albo y, strażakiem. Jego to chyba bardziej w stronę żołnierza y, ciągnęło. Zawsze tam jakieś y, urywki z gazet wycinał, y, co, co było związane z wojskiem, no to tak przechowywał. Y, łuski też zawsze zbierał. No i tak, i tak chyba, tak chyba miało być.
Na samym początku myśli się przede wszystkim o rodzinie, bo zostawia się na pół roku, co najmniej pół roku e, rodzinie, tak, w domu. Także myślę, że to jest taki jeden z najcięższych elementów, e, na który nie do końca jesteśmy przygotowani. E, do tego po prostu trzeba czasu, żeby się przyzwyczaić i przestawić się całkiem e, na to, co tam się robi i myśleć tylko i wyłącznie o pracy tam, żeby przeżyć, żeby udzielić kolegom e, wsparcia w razie W i żeby cało wrócić do domu.
Wieczorny capstrzyk był nie tylko symbolicznym początkiem obchodów, lecz także wyrazem pamięci i wdzięczności dla poległych bohaterów. W dziennym domu seniora w Międzyrzeczu lato nabrało wyjątkowego smaku i koloru. Wszystko za sprawą warsztatów kulinarnych, które połączyły pokolenia. Seniorzy i dzieci wspólnie odkrywali radość tworzenia i smakowania podczas wyjątkowych zajęć w ramach Lata Pokoleń.
Fundacja przy okazji została zaproszona do wspólnego projektu przez Centrum Usług Społecznych w Międzyrzeczu i z panią dyrektor i panią kierownik Domu Seniora wpadłyśmy na pomysł, aby to było lato pokoleń, czyli wspólne działania pedagogiczne głównie, na których się skupia fundacja, wspólne działania seniorów i juniorów. Zaprosiliśmy do projektu dzieci z gminy Międzyrzecz, które spędzają z nami wspólnie tydzień. Staramy się, aby te działania były połączone właśnie z seniorami i, i dzieciakami. Zgodnie z naszym planem i harmonogramem akurat dzisiaj robimy sałatkę wiosenną owocową. Uczymy się o tych owocach, o witaminach, o tym, dlaczego powinniśmy je jeść. Wspólne krojenie, wspólny czas myślę, że zaowocuje w przyszłości bardzo fajną więzią.
Tym bardziej, że i widzę taką chęć współpracy ze strony i seniorów, i naszych młodych dzieci, które są chętne przebywania w towarzystwie dorosłych, ku memu zaskoczeniu.
Dzisiaj szczególnie owoce. I one to tak się poradziły sobie fajnie, kroiły, wszystko tam obierały, także można powiedzieć, że dzieci są takie bardzo zdolne i cieszy nas to, bo one z nami tak razem wszystko to organizujemy i mamy, jak to się mówi, pożyteczne z przyjemnym. Także cieszymy się, że te dzieci przychodzą, bo tak wtedy one od nas czegoś się uczą, a my starzy mamy też radość, cieszymy się, że oni to potrafią, że coś myśmy tam im przekazali mądrego, jak już nas nie będzie, oni sobie poradzą.
Dzisiaj kroiliśmy owoce, żeby zrobić takie sałatki. Myślę, że wyjdą nam dobre, bo wszyscy włożyli w to masę dużo miłości. Starsze panie na przykład nam pomagały, jak pokroić pomarańcze albo gruszkę, a jedna pani nawet pokazała, jak pokroić arbuza, żeby pestek nie było.
No właśnie, i na co trzeba zwrócić uwagę, jak się kroi, na przykład pomarańcze?
Trzeba zwrócić uwagę na to, żeby być ostrożnym na pewno na nożyk, jak on tak leci, żeby obrać, i jest pomocne w tym to, że te białe skórki można odebrać nożykiem.
Wspólne zajęcia były nie tylko okazją do wymiany doświadczeń, ale przede wszystkim do budowania relacji pełnych ciepła, śmiechu i wzajemnego zrozumienia. W Pniewie koło Międzyrzecza zakończyła się ważna inwestycja drogowa. Mieszkańcy mogą już korzystać z nowej infrastruktury, która poprawi bezpieczeństwo i komfort jazdy. O szczegóły zapytaliśmy zastępcę burmistrza Międzyrzecza, Tomasza Markiewicza.
Jeśli chodzi o tę inwestycję, wykonaliśmy ponad dwieście trzydzieści metrów tutaj drogi bieżącej, mamy wspaniałe chodniki, ponad pięćdziesiąt miejsc parkingowych, także miejsca parkingowe dla osób niepełnosprawnych, a najważniejsza rzecz, która, która tutaj się wydarzyła, to tak naprawdę myślę, że kamera oddaje, to jest ta wspaniała wiata przystankowa i zatoczka autobusowa. Tutaj, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, to tutaj zadbaliśmy o to bardzo dobrze. Oprócz tego, że miejsca parkingowe były w fatalnym stanie, to okoliczni mieszkańcy, tutaj mieszkańcy tych budynków generalnie zwracają uwagę na to, że dzieci, które udają się do szkoły, muszą przechodzić na główną ulicę, gdzie ta ulica nie była przystosowana do postoju, do postoju autobusów i, i to jest ten największy sukces, że o bezpieczeństwo zadbaliśmy tutaj wyraźnie.
No, według mnie wyszło fajnie, pozytywnie. Wcześniej tu były wielkie dziury.
Największym problemem było to, iż autobusy, które, które tu wjeżdżały po dzieci, musiały niestety tutaj manewrować. Było bardzo mało miejsca. Czekaliśmy na, na rozwój sytuacji, na aż ta droga będzie naprawiona, ponieważ też syn nie miał za bardzo gdzie się uczyć jazdy rowerem. Teraz jest równiutko, bezpiecznie, więc syn może się uczyć. Jesteśmy <laughs> bardzo zadowoleni.
Z Funduszu Polski Ład otrzymaliśmy dwa miliony złotych na tą inwestycję i drugą w Kuligowie, którą teraz kończymy, tam też, też drogę kończymy wykonywać. Dwa miliony otrzymaliśmy, nasza wspaniała Rada Miejska zabezpieczyła sześćset tysięcy i jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, cieszymy się z tego miejsca.
Nowa droga to nie tylko ułatwienie dla kierowców, ale także kolejny krok w rozwoju lokalnej infrastruktury. Jak zapewniają władze, to nie koniec inwestycji w gminie Międzyrzecz. Kolejne projekty są już w przygotowaniu. W miniony weekend nad Jeziorem Głębokim w ośrodku wypoczynkowym Archimedes odbył się wyjątkowy zlot samochodów modyfikowanych. Pasjonaci motoryzacji zjechali się z różnych stron, by zaprezentować i podziwiać niecodzienne maszyny i dzielić się swoją pasją.
Ja od małego zawsze byłem, że tak powiem, zaszczepiony motoryzacją. Kolega, jak chodziłem do technikum, no to mnie zabierał na zloty i tak mi zostało. Założyliśmy później z kolegami w pięć osób, założyliśmy stowarzyszenie i tak funkcjonujemy już. Dziesiąty, tak, dziesiąty rok już, już to leci. Auta zjechały się z całej Polski. Mamy w tej chwili sto dwadzieścia samochodów. Na dzień dzisiejszy przewidziane są konkursy. Tuning polega na tym, że auta mogą jeździć na statiku, czyli to jest auto, które jest obniżone na maksa, które nie ma możliwości się podniesienia. Tuning też jest car audio, czyli zabudowa sprzęt grający. Tak jak mamy tutaj na miejscu Seata, który ma siedem tysięcy watów, nagłośnienie w środku. Różnego rodzaje koła, rotiformy, wzory. Naprawdę, jeśli chodzi o tuning, modyfikację, to nie ma dolnej półki, nie ma górnej półki. Możemy robić samochodem co sobie chcemy. Kto na jaki ma budżet, to może zrobić wszystko z samochodem. Łącznie z dodatkiem takim jak body kit samochodu, poszerzyć samochód na każdą stronę o trzy centymetry, tak? To też nie jest problem. Niektórzy nawet tną te samochody. Także wszystko się dzieje z tymi samochodami.
Czemu ma służyć tego typu impreza?
Powiem tak, ta impreza ma służyć takiej integracji, bo to jest impreza nie jakaś wyścigowa, tutaj auta nie jeżdżą, tutaj auta stają, my się bawimy.
Totalny spontan, my, my do, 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 dokładnie jesteśmy spod Świebodzina, koło, koło Niesulic. Ale tu regularnie przyjeżdżamy właśnie ze względu na to jezioro, nie? No i słyszymy hałas i idziemy zobaczyć. Nie, nie no widać, że tu Miłośnicy totalni, nie? No bo samochody tylko, właśnie nie wiem, czy są to oryginalne, yy, ale raczej nie. Pewnie tutaj konkurs będzie, yy, któryś samochód wygra. Wybrałbym tamte Volvo. Pół samochodu odcięte i zrobione z kombiaka przyczepka. Ktoś naprawdę miał, miał naprawdę pomysł. No, no, no nie no, impreza wspaniała.
Ja ją kupiłem hmm, tydzień przed ślubem, e, czyli będą w sierpniu trzy lata, jak jest z nami. Budowałem ją pierw półtora roku, pojeździłem sobie w zeszłym roku sezon, rozebrałem i zrobiłem tak, jak jest teraz. To jest Jetta dwa z osiemdziesiątego ósmego roku. Przeszła bardzo dużo modyfikacji. Został zmieniony kolor, została praktycznie wyspawana, rozebrana była w sumie rzeczy do zera. Jest roleta tylnej szyby dorzucona, zmienione, bo to była szyba dwuczęściowa, jest jednoczęściowa. Dołożyliśmy elektryczne szyby, lusterka. Zmieniliśmy silnik, bo był jeden osiem R P, który miał moc dziewięćdziesiąt koni, również teraz ma dwulitrowego A B F-a sto pięćdziesiąt koni ze spiętą ze skrzynią dwa Y. Koła to są O Z Turbo trzyczęściowe, z przodu mamy osiem i pół cala, z tyłu dziewięć dwadzieścia pięć cala szerokie, z oponami na ciągu, żeby po prostu auto, jeżeli się opuszcza na dół, ładnie to się wszystko chowało. Pakiet mamy G T, G T I K założony po prostu, bo była na wąskich zderzakach, szerokich listwach. To w sumie rzeczy moim zdaniem by nie pasowało do tego koloru. Tu przyjechaliśmy zobaczyć nowy, nowych ludzi, poznawać, motoryzację, pasję, wszystkim podzielić i swoje historie oraz doświadczenia z samochodu.
Mimo zmiennej pogody uczestnicy nie tracili zapału. Zlot nad Jeziorem Głębokim udowodnił, że miłość do motoryzacji łączy ludzi i potrafi rozgrzać serca niezależnie od warunków pogodowych. W Międzyrzeczu odbyły się powiatowe obchody Święta Policji. Wyjątkowe, bo połączone z jubileuszem stulecia obecności kobiet w policyjnych szeregach. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą, po której ulicami miasta przemaszerowała policyjna kolumna przy akompaniamencie orkiestry.
Główna część wydarzenia odbyła się w Międzyrzeckim Ośrodku Kultury, gdzie wręczono odznaczenia i awanse oraz zaprezentowano wyjątkowy film poświęcony kobietom w mundurze.
W tym roku obchodzimy sto szóstą rocznicę powołania Policji Państwowej, ale jest to też szczególny rok, bo to jest to jubileusz stulecia kobiet w policji. E, dzisiejszego dnia, e, funkcjonariuszki, funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji w Międzyrzeczu odebrali awanse, odznaczenia, e, także jest to na pewno dla nich bardzo ważny dzień. Rola kobiet w policji jest bardzo ważna. Kobiety bardzo nas wspomagają. Jak dzisiaj w liście przygotowanym dla pracowników, policjantek i policjantów Międzyrzeckiej Policji wskazałem w imieniu komendanta wojewódzkiego, że kobiety dzisiaj zajmują wszystkie stanowiska w każdych szeregach policji. Zajmują stanowiska w pionach kryminalnych, prewencyjnych, zajmują również stanowiska kierownicze.
Dla nas wszystkich, dla naszych wszystkich funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Policji jest to zaszczytna chwila, gdyż identyfikujemy się z kobietami, które służyły sto lat temu. Jest to dla nas zaszczytna funkcja i cieszymy się, że możemy brać w tym udział. Niesie to za sobą pewnego rodzaju zaangażowanie i są pewnego rodzaju wyzwania, które podejmujemy każdego dnia. Mamy nadzieję, że nasza służba przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa społeczeństwa zarówno powiatu międzyrzeckiego, jak i całej naszej społeczności w kraju.
Wyzwań jest dosyć sporo. Ochrona polskiej granicy też angażuje nas, mimo tego, że jesteśmy komendą powiatową, też angażuje nas do zadań mających na celu ochronę przeciw imigrantami. Ponadto stałe sytuacje związane z sytuacją w kraju, takie jak na przykład podtopienia. My jako policjanci również jesteśmy angażowani w różnego rodzaju zadania związane z poprawą bezpieczeństwa oraz dbaniem o bezpieczeństwo mieszkańców naszej ojczyzny. Dla każdego policjanta takie wyróżnienie, awans w służbie jest czymś wyjątkowym. Świadczy ono o jego zaangażowaniu w poprawę bezpieczeństwa, świadczy o jego doświadczeniu i jest uhonorowaniem jego służby.
W dzisiejszym święcie obchodów policji w Komendzie Powiatowej Policji w Międzyrzeczu chcieliśmy pokazać naszą jednostkę, jak funkcjonuje, wszystkich policjantów, ale także pokazać jakby charakter tego, że nie tylko jesteśmy policjantami, jesteśmy też normalnymi ludźmi, którzy mamy pasję, zainteresowania. U mnie akurat to jest muzyka, więc w tym charakterze chciałam pokazać, że też jestem normalnym człowiekiem i też mam zainteresowania.
Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów.
Bohaterów niezłomnych jak stal.
Święto Policji to nie tylko okazja do uhonorowania służby funkcjonariuszy, ale także moment refleksji nad rolą, jaką kobiety odgrywają w strukturach bezpieczeństwa. W Międzyrzeczu podkreślono to w szczególny sposób, z szacunkiem, dumą i wdzięcznością. To uroczystość, która pozostanie w pamięci zarówno mundurowych, jak i mieszkańców. W Międzyrzeczu powstaje pierwszy odcinek obwodnicy, która połączy ulicę Poznańską z ulicą Piastowską i Międzyrzeckim Parkiem Przemysłowym numer dwa. Nowa trasa ma odciążyć centrum miasta i zmniejszyć korki w rejonie mostu na Obrze.
Szanowni Państwo, znajdujemy się na placu budowy, a tak naprawdę budowy wschodniej obwodnicy Międzyrzecza. Przez dłuższy okres czasu trwały prace przygotowawcze związane z stanowiskiem archeologicznym, trwały prace dotyczące właśnie przygotowania i wydania decyzji na to, aby mogły się rozpocząć właśnie stricte budowę budowlane drogowe. I tak właśnie tu już widać, maszyny pracują za nami. Zaczyna się najważniejsza część, czyli wytrasowanie pomiędzy ulicą Poznańską a rzeką Obrą. Całkiem niedługo będzie naprawdę mocno widać zaawansowanie na tym froncie budowy. Niemniej jednak już muszę Państwu powiedzieć, że przygotowujemy wniosek już na kolejny etap, wniosek oczywiście o aplikację o środki finansowe, dofinansowanie w ramach Funduszu Dróg Samorządowych i kolejny etap zamierzamy dostać dofinansowanie, które będzie cieszyło w następnym etapie. Co ze względu na duże środki, które są konieczne do właśnie wybudowania obwodnicy wschodniej Międzyrzecza, została ona podzielona na etapy i tak naprawdę uzależnione etapy będą od tego, który pierwszy zostanie dofinansowany. Osobnym wnioskiem jest budowa mostu, osobnym wnioskiem jest połączenie ulicy Piastowskiej z rondem i w stronę mostu i osobnym wnioskiem też będzie etap pobudowania od ulicy Piastowskiej w stronę ulicy Rokitniańskiej. Wnioski będziemy składać równomiernie w, w ramach uruchamianych środków finansowych i tak naprawdę będziemy cały czas zabiegać o to, żeby ta inwestycja jak najszybciej została wykonana.
Inwestycje podzielono na trzy etapy, a na pierwszy z nich, odcinek o długości siedmiuset osiemdziesięciu metrów, gmina pozyskała ponad cztery miliony złotych rządowej dotacji. Projekt przewiduje także budowę chodnika, ścieżki rowerowej, zjazdów i oświetlenia.